Jak jeździć, żeby nie truć? Codzienne podróże do pracy samochodem są dla Polaków normą. Od 2008 roku do 2018 roku na polskich drogach przybyło ponad 7 milionów samochodów, a łącznie jeździ teraz ponad 30 milionów pojazdów. To oznacza, że niemal każda dorosła osoba w Polsce posiada własny samochód. Niestety, pomimo wzrostu dostępności samochodów, komunikacja zbiorowa wciąż nie zyskała popularności. Wielu z nas, przyzwyczajonych do niedogodności z nią związanych, nie wyobraża sobie dojazdu do pracy autobusem czy pociągiem. Wyjątkiem są tu duże miasta, gdzie mieszkańcy częściej decydują się na korzystanie z komunikacji zbiorowej. Przemiana nawyków podróżowania staje się kluczowym elementem walki o czystsze otoczenie, wolne od szkodliwych substancji wydzielanych przez pojazdy samochodowe. Inspirując się praktykami z krajów zachodnich, możemy dążyć do stworzenia bardziej zrównoważonego modelu transportu. Wprowadzanie ograniczeń dla kierowców przez lokalne władze metropolii zachodnioeuropejskich sprawia, że podróżowanie komunikacją zbiorową lub rowerem staje się łatwiejsze, szybsze i tańsze niż korzystanie z samochodu. Polacy wykazują chęć przesiadki na komunikację zbiorową, jednak jej skuteczność pozostawia wiele do życzenia, zarówno w miastach, jak i na obszarach metropolitalnych. W 2020 roku komunikacja miejska przewiozła 2,3 miliarda pasażerów, co stanowiło aż 42% wszystkich przewozów pasażerskich w kraju. Wśród miast wyróżniają się Warszawa, Kraków i Wrocław, gdzie przedsiębiorstwa komunikacji miejskiej obsłużyły najwięcej pasażerów w 2020 roku. 419 milionów, 178 milionów i 144 milionów odpowiednio. Zamiast samochodem do pracy, sprawdźmy, czy w naszym mieście działa podmiejska komunikacja autobusowa. Często podróż autobusem może być równie efektywna co samochodem, zwłaszcza biorąc pod uwagę korki w polskich miastach. Autobusy często korzystają z wydzielonych buspasów, eliminując problem zatorów. Wiele miast postawiło na pojazdy elektryczne, co zdecydowanie przemawia na korzyść ekologii. Autobusy są też efektywniejszym środkiem transportu. ZTM w Warszawie udowodnił to w 2016 roku, pokazując, że w jednym samochodzie średnio podróżuje 1,3 osoby, podczas gdy dwa autobusy pomieszczą tyle osób, ile podróżuje aż 140 samochodami. Park and Ride. Trend parkowania, który przywędrował z zachodnich krajów, prezentując prostotę i funkcjonalność. Kierowcy z przedmieść mogą pozostawić samochód na specjalnym parkingu, kontynuując podróż komunikacją miejską. Zachętą jest również opłata parkingowa, obligująca do korzystania z transportu publicznego przez cały dzień, bez konieczności zakupu biletu. Kolejną świetną opcją są rowery, które niosą ze sobą szereg korzyści zarówno dla zdrowia, jak i dla środowiska. Rower nie generuje żadnych szkodliwych emisji, co sprawia, że jest ekologiczną alternatywą w porównaniu do pojazdów napędzanych paliwem.
Dojazd do pracy rowerem to doskonała forma aktywności fizycznej. Regularna jazda poprawia kondycję, dotlenia organizm, spala kalorie i wpływa korzystnie na ogólne samopoczucie. Według raportu Centrum Rowerowe.pl z 2019 roku w Polsce funkcjonowało 90 systemów rowerów miejskich, obejmujących ponad 30 tysięcy rowerów i ponad 3000 stacji. Operator Nextbike zanotował w 2020 roku wzrost liczby wypożyczeń o ponad 40%, z największym przyrostem w Warszawie i największą liczbą wypożyczeń we Wrocławiu. Dla osób podróżujących rowerem do pracy, biura stają się coraz bardziej przyjazne. Nowoczesne budynki biurowe często wyposażone są w szatnie rowerowe, a także prysznice i szafki dla cyklistów, które stają się standardem. Przyjęcie takich udogodnień nie tylko sprzyja zdrowemu stylowi życia pracowników, ale także wpisuje się w nurt zrównoważonego rozwoju, co może przyczynić się do budowy pozytywnego wizerunku firmy. Wprowadzając te rozwiązania do biura, tworzymy przestrzeń, która nie tylko sprosta oczekiwaniom współczesnych pracowników, ale także promuje odpowiedzialność społeczną i ekologiczną. Film powstał w ramach przedsięwzięcia pod nazwą Informatyczne Branżowe Centrum Umiejętności, dofinansowanego w ramach Krajowego Planu Odbudowy i Zwiększenia Odporności (KPO).